Czuję, że nie mam wyboru. Bardzo często pojawiają się takie głosy w głowie i kilka rzeczy chcę, żebyś wiedział, wiedziała na ten temat. Po pierwsze, wszystko jest decyzją, nawet jeżeli nie podejmujemy decyzji, to to jest decyzja. Natomiast w tym jest bardzo ważna rzecz, żeby rozróżnić to, na co mamy wpływ, a na co nie mamy wpływu. Bo jeżeli wydarzają się nam jakieś rzeczy, na które nie mamy wpływu, nie możemy przejąć kontroli, no to wówczas czujemy się przyparci do muru i pojawiają się trudne emocje związane z tą sytuacją, na przykład bezsilność, frustracja, złość. I wówczas jedyną rzeczą, którą możemy zrobić i ma-, mamy na to wpływ, to zadbanie o siebie, czyli zadbanie o to, na co mamy wpływ, nie na okoliczności zewnętrzne, tylko to, na co mamy wpływ, na siebie. Druga sprawa, bardzo często powtarzana jest przez osoby w trudnych sytuacjach. Nie mam wyboru. To sprowadza trochę do roli braku sprawczości i może to być spowodowane różnymi czynnikami. Ja jestem daleka do tego, żeby oceniać, bo naprawdę sytuacje przekraczające możliwości psychofizyczne człowieka wprowadzają w stan stagnacji, przerażenia, wycofania, izolacji, załamania się, więc nie, <laughs> nie lubię takich słów. To działaj, to, to zrób, bo nie jesteśmy w butach człowieka, nie wiemy, co się mogło wydarzyć, natomiast ja zawsze mówię, żeby jednak iść w kierunku sprawczości. A sprawczość to między innymi poszukanie pomocy, na przykład u przyjaciela czy specjalisty, terapeuty, żeby podnieść się emocjonalnie. To już jest krok w kierunku sprawczości. To nie zna-, oznacza, że ty masz wstać i działać. To jest poszukanie rozwiązań sytuacji. Nie zawieszenie się, nie izolowanie się, nie stagnacja, tylko poszukanie pomocy. I naprawdę czasami to jest trudny krok dla osób w trudnej, w trudnych sytuacjach. Radzenie z trudnymi sytuacjami to nie jest nieprzejmowanie się. To jest radzenie sobie z emocjami, które przychodzą, opieką, współczuciem wobec siebie, życzliwością, samodbaniem. I czasem te pierwsze kroki są na siłę. I czasem te kroki są w obecności emocji lęku, zniechęcenia, poczucia zniechęcenia. Ale w momencie, kiedy my wchodzimy w takie działanie powtarzalne, to nasz organizm zaczyna się poruszać z nami. Zaczyna uznawać, że wychodzenie do działania jest normalne.